Prezentujemy Państwu pługi do odśnieżania marki AGRORAY, które z powodzeniem możecie wykorzystywać w naszych ciągnikach jednoosiowych, traktorkach ogrodowych lub większych quadach. W zestawie z pługiem jest łącznik na tył, który montuje się w standardową konsolę tylną zamiast łącznika śrubowego. Wygodna regulacja, możemy ustawić pod dowolnym kątem. Ponadto odśnieżanie i mocowanie na tył ciągnika ma ten plus, że mocowanie jest tam na tyle mocne i nie uszkodzi konsoli. Proszę zobaczyć, jak wygląda to w komfortowej pozycji. Możemy nóżkę złożyć, bądź się na niej wspierać i każdy może dopasować do swojego wzrostu, aby odpowiednio i wygodnie korzystać z maszyny. W ofercie posiadamy pługi o rozmiarze sto centymetrów i sto dwadzieścia centymetrów. Kompatybilne są z markami Weima, ciągniki hybrydowe AGRORAY, Cedrus, Hortmasz, Holida i wiele innych.